Jej otwarcie zapowiadano pierwotnie na jesień, miała witać studentów na kolejnej inauguracji roku akademickiego. Z powodu zastrzeżeń technicznych związanych z klimatyzacją otwarcie przesunęło się o kilka miesięcy. Aula P W S Z jest już gotowa i mieszkańcy miasta będą ją mogli oglądać już w przyszłym tygodniu. Inauguracja planowana jest na dwudziestego szóstego stycznia.
W trakcie tego otwarcia wystąpi nasz uczelniany chór Comenius i ta uroczystość jak gdyby inauguruje działalność naszej auli.
Ja podpatrywałem trochę, jak ten obiekt wygląda i tutaj byłaby możliwość, gdybyście chcieli oczywiście, uruchomienia kina.
Oczywiście, jak pan redaktor widzi, za moimi plecami znajduje się pokój reżyserski. Taka możliwość istnieje. Możemy równocześnie na trzy ekrany znajdujące się nad tymi segmentami tej sali, które mogą być wyodrębnione, rzucać projekcje równocześnie i chciałem powiedzieć, że w trakcie tego koncertu taka możliwość będzie wykorzystana.
Największa w Lesznie sala widowiskowa, mogąca pomieścić blisko siedemset osób, będzie działać przez kilka lat z pewnymi ograniczeniami.
Przez pięć lat tylko imprezy niekoniecznie uczelniane, ale na pewno niekomercyjne, dlatego że taki, taka jest umowa, jeżeli chodzi o realizację obiektów ze środków z dofinansowania Unii Europejskiej. Nie możemy urządzać tutaj imprez, sprzedając bilety na te imprezy, ale możemy organizować różne koncerty, różne festiwale, różne imprezy o charakterze kulturalnym, ale także społecznym.
W auli P W S Z poza samą salą amfiteatralną przygotowano też sale wykładowe, są oddzielane od głównej części widowni za pomocą przesuwnych ścian. Obiekt ma też duże zaplecze, są to między innymi garderoby, sale prób, duża szatnia i obszerny hol. Dzięki windom wygodny dostęp do części amfiteatralnej i sal wykładowych będą miały także osoby niepełnosprawne, w tym poruszające się na wózkach. Obiekt kosztował piętnaście milionów złotych, dwie trzecie to pieniądze unijne, milion dołożył miejski samorząd, a pozostałą kwotę budżet uczelni.